Bojowniki cieszą się dużą popularnością wśród akwarystów. Zainteresowanie nimi te rybki zawdzięczają swojej niesamowitej urodzie. Mieniące się wszystkimi kolorami tęczy, barwne i imponujące, potrafią być fantastyczną ozdobą każdego akwarium. Rybka bojownik słynie też jako niekłopotliwa w hodowli, a więc odpowiednia dla początkujących akwarystów. Bojowniki są dość powszechnymi rybkami, które są kojarzone z Tajlandią. Faktycznie, właśnie tam są bardzo rozpowszechnione, ale obszar ich występowania w środowisku naturalnym jest znacznie większy. Rybka bojownik od wieków fascynuje ludzi, zarówno swoim wyglądem, którego nie można pomylić z żadną inną rybką, jak i ich specyficznym zachowaniem, które potrafi budzić respekt. Poza wyglądem, który nie pozwala przejść koło tych rybek obojętnie, bojowniki na tle innych ryb wyróżniają się też swoim charakterem. Ich nazwa w pełni oddaje ich charakter. Bojownik wspaniały jest bardzo wojowniczy i agresywnie będzie bronił swojego terytorium. Zdarzają się nawet sytuacje, w których rybka atakuje swoje odbicie w lustrze. Z tego powodu w Tajlandii bardzo popularne są walki bojowników. Jednak to okrutny zwyczaj, który tylko krzywdzi te piękne rybki, wykorzystując ich charakter przeciwko nim. Prawdziwi akwaryści wiedzą, że bojowniki to prawdziwi królowie wód i zasługują na królewskie traktowanie. Najbardziej agresywne są samce bojownika w stosunku do siebie. Nie znaczy to jednak, że problem agresji występuje tylko w obrębie gatunku. Bojownik wspaniały jest w stanie zaatakować także inne ryby. Akwarium lepiej trzymać jednego samca. Odpowiedzmy więc sobie na jedno ważne pytanie. Jakie ryby toleruje bojownik? Wbrew pozorom, takie naprawdę istnieją. Należy je jednak dobrać na tyle umiejętnie, by nikomu nie stała się krzywda. Z tego powodu nie mogą to być rybki zbyt małe, bo mogą zostać potraktowane przez bojownika jako łatwy cel. Nie mogą to być też rybki o podobnym stopniu agresywności, bo może dojść między nimi do walk. Starsze bojowniki raczej nie ruszają się zbyt dużo, pływając powoli i majestatycznie, jednak nic nie tracą na swoim zadziornym charakterze. Bojowniki swą popularność zawdzięczają głównie temu, jak wyglądają. Naprawdę trudno jest to bardziej imponujące ryby. Mienią się wszystkimi kolorami, są przy tym silnie wybarwione, a ich barwy często ze sobą kontrastują. Różnią się nie tylko barwami, ale też ich ułożeniem oraz wzorem, który tworzy się na łuskach. Uwagę zwraca też płetwa, która w wielu przypadkach przypomina wręcz ogon pawia lub innego rajskiego ptaka. Należy wziąć pod uwagę, że bojowniki hodowlane wyglądają znacznie bardziej majestatycznie niż te żyjące na wolności, bo ich barwy, wzory i długość ogona w dużej mierze zależy od starannej selekcji. Na uwagę zasługuje też labirynt, specyficzny narząd, który pozwala bojownikom na oddychanie powietrzem atmosferycznym. Wśród tych rybek to samce są bardziej kolorowe i mają dłuższe płetwy. Samice nadal prezentują się bardzo ładnie, ale ich ubarwienie jest bardziej stonowane, a płetwy są krótsze. Istnieje przekonanie, że bojownik nie potrzebuje zbyt wiele, więc często trzymany jest w naprawdę małych akwariach, takich, które mają nawet 2 litry pojemności. Często hodowane są też w kulach i bez użycia żadnych przyrządów akwarystycznych. Ale to wszystko to skrajnie złe warunki dla tych rybek i nie wolno tak robić. Faktycznie, bojownik nie potrzebuje zbyt wiele miejsca. Nadal jednak minimum, na którym czuje się dobrze, to akwarium o pojemności 25 litrów. Najlepiej też, aby było to akwarium z pokrywą, bo bojownik to ryba labiryntowa, czyli zdolna do oddychania powietrzem atmosferycznym z nadpowierzchni wody. Bez pokrywy może łatwo przeziębić labirynt i szybko stracić zdrowie. Pokrywa też ochroni bojowniki przed wyskakiwaniem z akwarium. Optymalna temperatura wody dla bojownika to około 25 stopni Celsjusza. Jeśli spadnie do 20 i niższych rejonów, rybka może przestać się poruszać i tylko szukać sposobu na ogrzanie. Idealne pH waha się natomiast od 5 do 7. pH dla bojownika musi być więc dość kwaśne.